Siema, z tej strony Klockowy Cebulion. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam jedną z innych nietypowych figurek Lego. Zapraszam. A więc tak, jest to nowa seria na moim kanale, w których będę Wam pokazywał y, inne figurki, które po prostu nie wyglądają normalnie. Nie są takie podstawowe jak na przykład y, te z saszetek kolekcjonerskich. Są inne, mają nietypowe kształty, składają się z y, innych klocków, po prostu są inne. Także w dzisiejszym odcinku pokażę Wam robota ze Star Wars, droida, który się nazywa I G osiemdziesiąt osiem, jest łowcą nagród. A więc prezentuje się w następujący sposób. Ma tutaj karabin, z którego strzela ym, do swoich ofiar. Ma ruchomą głowę i jest fajnie zbudowana. Tutaj jest taki nadruk, w których są różne kontrolki. I tutaj mogę Wam pokazać. Normalnie to jest taki klocek, może się wykorzystać, nie wiem, do różnych fajnych rzeczy, ale się go nakłada chyba w tą stronę. Tak, na pewno w tą, bo tutaj jest taki stud, się przyczepia. A tak się prezentuje w tą stronę. Ma też inne nogi, takie mm, yy, też inne niż yy, jak są yy, kościotrupy. A możliwe, że w tej serii też się pojawi jakiś kościotrup. No i tutaj ma właśnie taką rękę, jak mają truposze. I na plecach ma taki mm, klocek, żeby można było ten karabin tutaj mm, do tego przy, przyczepić. Więc fajny element tego pistoletu. I I G osiemdziesiąt osiem to jest zdecydowanie, zdecydowanie inna figurka. Także w tej serii możecie się spodziewać różnych kościotrupów, centaurów i innych y, dziwnych figurek. Także lećcie zobaczyć moje inne filmiki, o, jeżeli ich jeszcze nie zobaczyliście. A w dzisiejszym materiale to na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!